No i witam serdecznie, kolejny dzień pracy w łazience. Słuchajcie, już kończę. Za mną sławetna półki. No i ściana, która, kurczę, była dla mnie naprawdę niezłym wyzwaniem. Już Wam zaraz pokazuję, co się tutaj wydarzyło. A wydarzyło się sporo. Minęło troszkę czasu od ostatniego mojego materiału, ale to było spowodowane różnymi rzeczami, nie zawsze zależnymi ode mnie. Także jestem z powrotem. No i co? No kończę łazienkę. Została mi już praktycznie kosmetyka, no i uzbrajanie rzeczy. Także już Wam pokazuję, o co chodzi. No i jesteśmy tutaj, proszę bardzo. Może tu się cofnę i zaczniemy od wejścia. Tam widzicie, grzejnik stoi na holu, który będzie montowany na ścianie. Zaraz Wam pokażę gdzie. Tutaj mamy, tak jak już chyba wcześniej Wam pokazywałem, sufit zabezpieczony, znaczy boczne ściany, przepraszam, przy suficie zabezpieczone taśmą. Sufit, druga warstwa, delikatnie maźnięta, żeby mi to ładnie się wszystko przyjęło. Także tutaj lecimy, tu jesteśmy przy oknie, tu mamy przy płyteczkach, tu mamy listwę pod taśmy LED też zakryte. I co? Lecimy. Teraz jesteśmy tutaj. Tu będzie sterowanie. Jak mi się uda, to jeszcze dzisiaj to wszystko ładnie opanuję, także zobaczycie. Na ziemię tu położyłem materiał, żeby sobie nie pochlapać płytek farbą. Tutaj mamy ścianę przy prysznicu. Ładnie zrobioną. No i tutaj, kochani, to jest ta moja ściana. Proszę bardzo. Tak to wszystko wyszło. O. Piękne rameczki zrobione. No tak mi się ten wzorek fajnie pokrywa. Czyli co? Wyszło mniej więcej, prawda? Fajnie to wszystko w ten. Także w 99% tutaj ten rożek mi się troszeczkę tutaj nie pokrył. Ale to już jest szczegół, także jest nieźle. Ale jak się patrzy na przykład pod tym kątem, to już jest inne wrażenie. Bo zauważyłem właśnie, jak układałem tutaj ten wzór z poziomicą, to nie zawsze, praktycznie nigdy nie mogłem układać tego wzoru tak, żeby poziomica stała na wprost. Laser nie był nigdy skierowany na wprost tego wzoru. Zawsze musiałem to robić pod kątem i wtedy ładnie wszystko wychodziło. Także tu w zależności, proszę, o, teraz jak się patrzy pod tym kątem, to zobaczcie te płytki, jak się ładnie pokrywają ze sobą. A w tą mańkę, no już tego niby nie ma za bardzo. Także tak to fajnie wygląda. Tutaj mamy ścianę przy oknie. Tu mi troszeczkę światło od okna przeszkadza. Cyk. Tu na pewno dzisiaj już toaleta zawiśnie. Tutaj mamy półki. Tu muszę troszeczkę wyczyścić. Słuchajcie, z tymi szpanunkami ja to specjalnie tak zostawiałem, żeby tam ten beton właśnie podkreślić i żeby mi się ładnie to te wszystkie linie ze sobą betonowe zgrywały. Także tak to wygląda fajnie. Tutaj będzie podłączenie, albo zrobię kinkiet i na dole lustro, albo będzie ogromne lustro zrobione aż tutaj po zlew i będzie lustro tak zwane to smart, czyli tam będą diody LED, będzie od tyłu podświetlony panel, jakieś bajery typu tam, nie wiem, zegarek. Na pewno będzie głośnik Bluetooth, może jakaś pogoda, inne rzeczy informacyjne. Zobaczę to wszystko też i budżet, jak mi pozwoli. No i tutaj mamy, to będzie też kran, bateria podtynkowa założona. I tu mamy wejście na zlew zrobione, a tu obok mamy wyjście węże na grzejnik. Także widzicie, moi kochani, tak to wszystko wygląda na dzień dzisiejszy. No i co, biorę się teraz do malowania. Tutaj tym małym wałeczkiem to sobie te dwie warstwy farby na sufit zapodałem. A dzisiaj będę jechać już dużym wałkiem, który ładnie wszystko pokryje i nada ładną strukturę. Także działam. Ops. O, i tak to wygląda z perspektywy. Także moi kochani, działam.
Dobra, jestem. Pierwsze wideo teraz takie, gdzie mogę Wam coś lepiej pokazać. Wykonałem sobie tutaj taki fajny manewr, trochę taśmy izolacyjnej, stojak do aparatu, no i moja kamerka i jedziemy z koksem. Także słuchajcie, pokażę Wam, będziemy teraz zakładać grzejnik na ścianę <clears throat> i posiedziałem na komputerze, tak jak mówiłem Wam, te wszystkie moje dane trzymam sobie bezpiecznie na komputerze, żeby mi tam gdzieś to nie umknęło. I płytki są już założone. No i gdzie są te moje mocowania? Wpadłem na taki fajny pomysł, że wymiary ściągnąłem sobie od strony sufitu. Dlaczego tak? Ponieważ na podłogę przykleiłem płytki, no i ten poziom mi się zmienił. To jest tam gdzieś, załóżmy tam około 4 cm łącznie. No ale może być to 4, może być 3,5, a chcę, żeby było wszystko dokładnie, także żeby być pewnym, że ten wymiar mi się nie zmienił, to sobie zmierzyłem wszystko od sufitu. I teraz tak, mierząc od sufitu do pierwszej belki mocowania, mam dokładnie 50 cm, a do drugiej belki mocowania mam, słuchajcie, 170 cm. Także co? Biorę zaraz metróweczkę, załączę timelapse, no i lecimy z koksem. Powymierzam to wszystko, następnie przyniosę wiertareczkę i wiercimy dziureczki. Następnie wieszamy, podłączymy grzejnik do wody, później odpowietrzymy wszystko ładnie, no i powinna grać muzyka. Także patrzcie.
No i dobra, tak jak widzieliście na timelapsie, grzejniczek zawieszony. Słuchajcie, zajęło mi to wywiercenie dziur, wypoziomowanie, kilka razy przymierzenie na ścianę, 42 minuty dokładnie. Na timelapsie ile to tam wyszło? Półtorej minuty, 2 minuty, jeszcze tam nie. Muszę zobaczyć dokładnie, bo już nie pamiętam. No i teraz co? Wezmę kamerkę w rękę i Wam pokażę z bliska, jak to wszystko wyszło. Dobra, jestem tutaj już. Słuchajcie, proszę bardzo. Poziomy zachowane. Ja mam tutaj jeszcze tą swoją poziomnicę laserową. To jak sobie wymierzałem, jak widzieliście na timelapsie, tutaj sobie wymierzyłem środek od tych rur. Także jak widzicie, tu pięknie mi się wszystko tu zgrywa. Tu jest idealnie, to jest pod kątem teraz, ale tu mam na wprost idealnie. Także tu sobie wyciągnę super ze ściany teraz te węże. Także tak, tu sobie zaznaczyłem środek między wyjściami i odznaczyłem sobie od sufitu najpierw górę 50 cm, później dół 170 cm. Zaznaczyłem sobie, sprawdziłem to poziomicą laserową, wywierciłem pierwsze otwory górne, następnie dolne. Cóż, następnie uchwyty jak montowałem, to sobie wypoziomowałem to wszystko, poprzykręcałem je i na końcu założyłem grzejnik. I teraz na koniec, żeby grzejnik był stabilny, to tu są śruby zabezpieczenia. Proszę bardzo, takie kliny. I je sobie teraz ładnie dokręcę. No i mamy wszystko gotowe, tak?
Już jest dosyć późno, także wodę sobie zostawię na następny dzień. No, fajnie wyszło. Jeszcze dzisiaj mi się uda może sedesik przykręcić, także będę z Wami na bieżąco. Także oglądajcie dalej i pozdrawiam. Pa! No, jestem. Jak widzicie, gęba wysmarowana, jakbym komin czyścił, <laughs> a ja tylko fugowałem ścianę na czarno. Tutaj jest efekt mojej pracy. Słuchajcie, nie kręciłem tego za bardzo, bo warunki mi nie pozwoliły, z tego względu, że tutaj z tej strony mam okno. O, tutaj Wam pokażę. I powiem Wam, że tak ustawiałem kamerę cały czas, że ta ściana, która miała być fugowana, strasznie ciemny obraz wychodził, także no i tak by nic nie było widać. A ja teraz już ręcznie Wam z ręki pokażę Wam, jak to wyglądało. Patrzcie. O! I teraz jesteśmy tutaj, proszę bardzo, to już jest wyfugowana ściana. Widzicie, obraz się przyciemnia, teraz sobie to przejdę w bok. Cyk. Kurde, narobiłem się. Fugowanie było dosyć szybkie, ale później mycie czarnego OMG. To była masakra. I teraz tak, ta linia tutaj, płytki graniczące z betonem. Tu zostawiłem pustą przestrzeń, tam wejdzie listwa. Także nic się nie przejmujcie. Tutaj jak widzicie są jakieś tam szpary, nierówności, to wszystko będzie ładnie zniwelowane. No mi się podoba. O tutaj tak jak widzicie tam rogi, to już jest wszystko wymyte. Nie doszedłem tylko do końca, ale to wszystko już ładnie mi zejdzie. Później jak będę tam mydełkiem czyścić, czy to już jest wszystko wymyte. Cyk. Także jest radość. Fajnie to wyszło. Pracochłonna, czarna fuga jest pracochłonna. Dużo strasznie mycia, także tak.
Ok, to tyle na tą chwilę. Tu mi zostało tak linia między płytkami a sufitem. Tam sobie ładnie silikonem przeciągnę, później domaluję sufit. No i jestem już z powrotem. Bardzo Was przepraszam, bo skończyła mi się pamięć na kamerce, a nie chciałem przestawać z montażem tego panelu, także no, kontynuowałem dalej. Po zakończonej robocie tam zgrałem sobie wszystko na kompa i lecę z nagrywaniem dalej. Także słuchajcie, już Wam pokazuję, co zostało zrobione. No i jestem z powrotem. Tak jak mówiłem, panel został zakończony. Już tutaj prysznic jest cały podłączony. Podłączyłem już nawet ręczny prysznic. Powiem Wam szczerze, że montaż tej wersji prysznicowej zajął mi troszeczkę więcej czasu od mojej poprzedniej wersji. Ja Wam pokażę w kolejnym wideo małą łazienkę, którą robiłem dużo wcześniej, bo ponad rok temu. I tam ten montaż tego zestawu prysznicowego no, był łatwiejszy i zajął mi mniej czasu. Tutaj myślałem, że do 2 godzin może maks, a kurde, no napotkałem parę trudności i musiałem się lekko pomęczyć, ale tamte 3 godzinki i wszystko było zamontowane. Także efekt jest. Woda jest już podłączona, już sobie wszystko sprawdziłem. Ja jeszcze odpływu nie odkryłem, ponieważ za chwileczkę biorę się za fugowanie. No i będę jechać dalej, także chcę skończyć tą łazienkę jak najszybciej już, bo przede mną będzie jeszcze kolejnych kilka prac. I jak skończę łazienkę, to biorę się za garaż na moje motocykle. A to już będziecie oglądać dalej. Także tutaj wracamy w tym momencie do łazienki. Będę się zajmować tą podłogą. Fuga brązowa pójdzie, żeby ten efekt deski był zachowany.
No i moi kochani, podłoga już jest gotowa do fugowania. Jak widzicie, ja wszystkie sakamarki sobie tutaj zamaskowałem taśmą malarską, ponieważ boję się, że ten beton architektoniczny, on troszkę może jakoś, nie wiem, wejść w reakcję, zafarbować, także chcę tego uniknąć, bo no będzie kiepsko. Co? Wszystkie szpary zostały ładnie wyczyszczone. Następnie je odkurzyłem. O, tutaj proszę, już w wiaderku brązowa fuga przygotowana. Woda jest, packa jest, gąbka do mycia, szpachelka jest. Także możemy jechać z koksem. Sedes zdjąłem sobie na tą chwilę, żeby też i fugę zrobić pod sedesem, żeby tam gdzieś mi jakaś woda nie wchodziła w podłogę. No i co? No i dajemy czadu, także godzinka, półtorej i będzie wszystko już ładnie wymyte. Także, o, jeszcze pokażę Wam tutaj na przejściu z podłogą na hol też sobie zamaskowałem, żeby tam mi się nic w łączeniach nie dostało. Także tak. Aha, co tu jeszcze? Tu już Wam pokazywałem, wszystko już mam dokończone. Jedynie co to tutaj mi została do zrobienia listwa maskująca na łączeniu, ale to już po fugowaniu podłogi. Podłączyć muszę jeszcze grzejnik do instalacji. No i tutaj kran już jest zrobiony, woda leci, nic nie kapie. Też ładniutki kranik firmy Grohe. To już tak nawiązując, żeby to się wszystko fajnie komponowało, także tutaj mamy to zrobione. O, może teraz będzie widać. Także powiem Wam, że tak myślałem o tym panelu od spłuczki. No i może jednak zostawimy go w chromie, żeby to gdzieś tam się komponowało. Dojdzie niedługo też szyba, no bo tutaj jak przecież deszczownica, to i szyba musi być. To na pewno szyba będzie z czarną obramówką. Także to wszystko gdzieś tam nada fajnego smaczku. A z czasem też jeszcze jakiś wyciąg będzie tutaj zainstalowany dodatkowy, bo jeden wyciąg już mam tutaj w suficie.
I ja na początku myślałem, że chłopaki, jak to irlandzka robota czasami bywa, jest ten kiepsko podłączony, że to idzie prosto mi na strych, ale nie. Okazało się, że jest wszystko super zrobione. Jest poprowadzony tunel i wychodzi sobie tam pod podbitką i wychodzi wszystko ładnie na dwór, także jest ekstra. Także tyle. To biorę się do roboty. No i dobra, kochani, podłoga już jest wyfugowana, proszę bardzo. Cyk. Niczego nie pominąłem, wszędzie równo pojechałem. Także biorę się teraz za mycie. Odczekam jeszcze z 5 minutek, no i myję podłogę i fugę mamy położoną. Super. Następne ujęcie już zrobię z czystą podłogą.